Istnieje tajemnica ukryta w każdym słowie, które wypowiadamy. Sekret, który starożytne cywilizacje znały od dawna. Język nie tylko przekazuje, on tworzy. Od pierwszych hymnów wyrytych w kamieniu po mantry mędrców pustyni, moc dźwięku była postrzegana jako klucz do niewidzialnego świata. W tym filmie ujawnimy 5 świętych słów, które według pradawnej mądrości zostały dane człowiekowi jako bramy do boskości. 5 wibracji, zdolnych przyciągać, manifestować i przekształcać rzeczywistość, gdy wypowiada się je z czystą intencją. To nie litery, to żywa energia rezonująca z prawami wszechświata. Na przestrzeni wieków teksty mistyczne i tajemne tradycje powtarzały tę samą prawdę. Kto panuje nad słowem, panuje nad stworzeniem. Ale co się dzieje, gdy używamy tych konkretnych słów z pełną świadomością? Dziś odkryjemy ich pochodzenie, ukryte znaczenie i sposób, w jaki możesz wykorzystać je, aby obudzić ich moc w codziennym życiu. Czy kiedykolwiek czułeś, że niewidzialne ci odpowiada? Że istnieje most między tym, co myślisz, mówisz i przeżywasz? Ta wiedza jest dla ciebie. Wyrusz z nami w duchową podróż, by zrozumieć, że słowo nie jest tylko komunikacją, lecz najstarszym narzędziem tworzenia rzeczywistości. Dla starożytnych ludów dźwięki były świętymi kluczami otwierającymi portale i rezonującymi z siłami kosmosu. W Egipcie kapłani praktykowali sztukę hekał, słów mocy, wypowiadanych w rytuałach, by przywoływać boskie energie i zmieniać postrzeganie świata. Wiedzieli, że ten, kto wypowie święte imię właściwą wibracją, może dotknąć jego istoty. W tradycji hebrajskiej Kabała naucza, że wszechświat został stworzony przez boskie słowo, a każda litera posiada duchową częstotliwość. Święte imię Boga, tetragram, symbolizuje tę moc dźwięku, która przekracza to, co ludzkie. W Indiach mantry zostały stworzone jako święte formuły służące podniesieniu świadomości. Dźwięk AUM, pierwotna wibracja, reprezentuje puls wszechświata w wiecznym rozszerzaniu. Wedyjscy mędrcy rozumieli, że dźwięk nie tylko się słyszy, ale też przemienia pole energetyczne tego, kto go wypowiada. Nawet w chrześcijaństwie zachowała się ta prawda.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Słowo jest początkiem wszelkiego stworzenia. A pięć słów, które dziś odkryjesz, to fragmenty tego pierwotnego języka, echa mocy, która nadała kształt rzeczywistości. Te słowa nie są zwykłymi wyrażeniami, lecz wibracjami przekazywanymi przez wieki mądrości. Wypowiadane z wiarą i harmonią budzą uśpione częstotliwości w naszej świadomości i w samej strukturze istnienia. Jeśli wszechświat jest symfonią energii, słowo jest nutą, która pozwala nam dostroić się do tej świętej muzyki. Mówić to tworzyć, ale mówić z intencją to manifestować. Oto sztuka, której strzegli dawni mędrcy i która dziś znów powraca. Nie mówimy tu o zwykłych dźwiękach, lecz o wibracjach towarzyszących człowiekowi od początku istnienia. Dźwięk wpływa na naszą energię tak samo jak myśli. Każde słowo pozostawia niewidzialny ślad w naszych emocjach i w świecie, który nas otacza. Nawet współczesna nauka zaczyna to potwierdzać. Świadomość oddziałuje na materię. Skoro nasze myśli tworzą, wyobraź sobie moc słów, słyszalnego oddechu naszej duszy. Słowo, które rodzi się z serca, potrafi poruszyć wszechświat. Dlatego starożytni adepci uczyli się właściwej intonacji każdego świętego słowa. Wiedzieli, że bez odpowiedniej wibracji jego moc znika. W Indiach mantry nie były powtarzane mechanicznie, lecz śpiewane z precyzją, by rezonować z energią kosmosu. Tak narodziło się pięć słów uznanych za klucze do przyciągania obfitości, uzdrowienia i manifestacji. To więcej niż dźwięki. To kody wibracyjne budzące wyższe stany świadomości. Ich moc zależy jednak od jednego – intencji, z jaką są wypowiadane. Sekret tkwi w świadomej powtarzalności. Tak jak instrument musi być nastrojony, by wydobyć harmonię, tak nasze słowa muszą być wypowiadane z serca. Dlatego medytacja, wizualizacja i emocja są tak ważne. Gdy wypowiadasz święte słowo z pełną obecnością, twoja dusza stroi się do energii, którą pragnie przyciągnąć. Wtedy dźwięk staje się aktem stwórczym. Teraz, gdy rozumiemy ich fundament, nadszedł czas, by ujawnić pięć słów, które według pradawnej mądrości mają moc przemiany rzeczywistości. Każde z nich działa na innym poziomie, otwierając różne aspekty istnienia. To nie puste frazy, lecz kody, które, wypowiedziane z prawdziwym uczuciem, łączą nas z boskim nurtem wszechświata.
Pierwsze słowo to AMEN. Nie jest zakończeniem, lecz pieczęcią energetyczną. W języku hebrajskim oznacza prawdziwe, pewne. Wypowiadając AMEN z przekonaniem, potwierdzasz, że to, co zadeklarowałeś, już istnieje w planie duchowym i jest gotowe, by przejawić się w świecie. To echo boskiej pewności w twoim wnętrzu. Drugie słowo to dziękuję, gracias. To klucz do obfitości. Dziękowanie nie tylko za to, co masz, ale i za to, co nadchodzi, otwiera drzwi do nieskończonych błogosławieństw. Wdzięczność dostraja twoją energię do hojności wszechświata. Każde szczere dziękuję to ziarno dobrobytu zasiane w twoim polu energetycznym. Trzecie słowo to EFATA. Po aramejsku znaczy otwórz się. To dźwięk wyzwolenia. Wypowiedziane przywołuje otwarcie dróg, rozpuszcza blokady umysłu i serca. W chwilach zwątpienia EFATA staje się zaproszeniem do jasności i przepływu życia. Czwarte słowo to OM, uniwersalna wibracja. To puls łączący całe stworzenie. Medytując z tym dźwiękiem podnosisz swoją energię, uspokajasz umysł i jednoczysz się z kosmiczną świadomością. Gdy wypowiadasz OM, czujesz, że jesteś częścią tej samej boskiej melodii. Piąte słowa to JA jestem, yo soy. Dwa słowa, które definiują rzeczywistość. Wszystko, co następuje po JA jestem, staje się rozkazem dla wszechświata. Jestem światłem, jestem miłością, jestem obfitością. To nie są puste afirmacje, lecz akty kreacji. Boskość przemawia przez ciebie. Sama wiedza nie wystarczy. Ich moc budzi się dopiero, gdy wpleciesz je w swoje życie. O poranku wypowiedz z mocą: jestem światłem, jestem obfitością, jestem zdrowiem. Dziękuj z głębi serca za wszystko, co już jest i za to, co dopiero przychodzi. Zakończ swoje słowa szczerym amen, a twoje dni zaczną wibrować nową częstotliwością. Przed snem, gdy umysł jest najbardziej chłonny, powtarzaj te słowa jak cichą modlitwę. Niech OM ukoi twojego ducha. Wypowiadaj z miłością swoje JA jestem i mów EFATA, by otworzyć się na nowe możliwości.
W ten sposób nasycasz podświadomość boską energią i rozpuszczasz niewidzialne blokady, które ograniczają manifestację. Każde słowo pełni swoją funkcję. Ja jestem umacnia, EFATA otwiera, dziękuję podnosi, OM równoważy, a AMEN pieczętuje stworzenie. To nie czary, lecz wibracje odpowiadające na twoją wiarę i konsekwencje. Wszechświat słyszy wibracje, nie wątpliwość. Powtarzaj je codziennie z pewnością, a rzeczywistość zacznie się zmieniać. Wprowadź te słowa nie tylko w chwilach potrzeby, lecz jako część codziennego oddechu. Niech staną się tobą. Słowo to święte narzędzie, które należy używać z miłością, mądrością i wiarą. Każde świadome wypowiedzenie zmienia twoją energię i przybliża cię do celu, który wszechświat przygotował dla ciebie. Pamiętaj, słowo było początkiem wszystkiego i ta moc nadal żyje w tobie. Każde wypowiedziane zdanie zostawia ślad w tkaninie rzeczywistości. Jak wykorzystasz ten dar? Mów z intencją, z miłością, z obecnością. Niech twój głos tworzy światy światła, bo moc słowa nie jest na zewnątrz, ona jest w tobie.